Ej, cytryniorz! Kostek, pamiętasz mnie?
Nie.
To ja cię pamiętam. O.
To RP jest grane.
Dwa.
Siema, siema.
Siema.
Oj, spadamy stąd.
O kurwa.
Spadamy stąd, robota załatwiona.
A tak się kurwa załatwia stare sprawy.
Śmieci, co zrobiłeś? Zrobiłeś to mega gangstersko. Niech ten kasztan gryzie beton. Nie się mu wkopałeś, ja mam ochotę zagrać dobrego skuna. Ale mam tylko szlugi.
Ja mam kurwa skuna na chacie.
<laughs> Ale dostał pęcki. Jakbyś widział jego minę.
Ładna dreda.
Pamiętam
I ficik też zajeb. Kurwa, to
A, pamiętam cię.
A, czemu mnie pan pobił pod apartament?
O kurwa!
Po co cię pobiłem? Kurwa, przypominasz sobie?
No to git, tylko...
Spokojnie strzelaj.
Co jest kurwa?
Ej!
Wiesz, z głową.
Ty śmieciu, cytryniorzu, ty.
Strzelał! Zabierz mu broń, zabierz mu broń, będzie używał.
Zabieram mu po prostu broń.
Odsuń
Nie, zostaw, zostaw go.
Co jest do kurwy? Ja pierdolę, masakra.
Nie wolno strzelać na szpitalu.
Właśnie.
Tak powiedział Bully. Bully powiedział, że nie wolno strzelać na szpitalu.
Co to kurde wyciągnął broń właśnie do mnie.
Obie strony zawiniły.
Nie.
Dobrze, Logan, dobrze. Kolejny raz cytryniarz.
Spadajmy stąd, zarówno problemy. Ej, to może ich fura jest. Gdzie to ich fura?
No i spadamy, stary, mamy furę, kurwa. Zajebisty dzień. Dwa razy cytryniarz w pizdę został.